Doświadczenie trudności wzrokowych, w tym korowych zaburzeń widzenia, nie powinno ograniczać dostępu osób z tymi trudnościami do języka i odpowiednich metod komunikacji z wykorzystaniem odpowiednio dobranych strategii i pomocy komunikacji wspomagającej i alternatywnej. Znacznie efektywniejsze niż użycie symboli typowych będzie użycie symboli wysokokontrastowych w przypadku tych użytkowników, którzy mają możliwość percepcji obrazu dwuwymiarowego. Może być jednak taka sytuacja, że percepcja dziewięciu czy dwunastu symboli znajdujących się na stronie jest na tym etapie dla użytkownika jeszcze niemożliwa. Ale nie chcąc ograniczać dostępu do całego systemu językowego, możemy najważniejsze strony z najważniejszymi komunikatami wydrukować podwójnie. Jeden z egzemplarzy spiąć w całość książki, drugi z egzemplarzy pociąć na przykład na kolumny. W takim układzie, na przykład na stronie startowej, mamy nałożone, rozcięte kolumny i prezentujemy użytkownikowi nie całość pomocy komunikacyjnej, a poszczególną kolumnę i skanujemy tylko i wyłącznie komunikaty z jednej kolumny.